trzynastego maja. Jeruzalem, Księga Życia. Żyj milczeniem całej Twej istoty, unikając hałasu wokół siebie, a w sobie zachowując spokój. Wierz, że dobro nie czyni hałasu, a hałas nie przynosi dobra. W życiu wspólnotowym spokój konieczny jest dla braci, którzy się modlą, czytają, piszą lub odpoczywają wieczorem. Z miłości czuwaj zatem nad swym sposobem chodzenia, pracowania, przyjmowania gości, rozmawiania. Także i milczenie jest miłością. Bądź więc dyskretny, przyjmując gości, zwięzły w telefonicznych rozmowach i korespondencji, powściągliwy w tonie głosu, umiarkowany w uśmiechu. Patrząc jeszcze głębiej poprzez milczenie, naucz się kochać. Jest ono owocem braterskiej jedności, a jednocześnie drogą, która do niej prowadzi. Milczenie nauczy cię dostosowywać się do twych braci i sióstr oraz pozwoli ci znaleźć właściwą równowagę pomiędzy życiem ukrytym z Chrystusem w Bogu, a dzielonym zgodnie z najważniejszym długiem wzajemnej miłości.